Strzałka do kamery. Mój wydruk ostatni. No, wymaga jeszcze chyba trochę popracowania. Będę dodawał jeszcze gimbala do niej. Chciałem zobaczyć, jak się zachowuje przy wietrze, ale akurat wieje wszędzie, tylko nie tu, co potrzeba, ale jak muszę zobaczyć, jak na ile jest stabilna w locie. No, jak widać, tańczy, to nie jest dobrze, ale ustawia się. No nie, niedobrze się ustawia. Trzeba gdzieś indziej znaleźć punkt. Też jak powieje, to jest i stabilnie.